Cześć, z tej strony Chewbacca, mistrz moknięcia pod mostem. Późna pora, ciemno, zbiera się na deszcz, a ja płynę wpław pod most. Wędkarz bez łodzi to brzmi jak nowa dyscyplina olimpijska, synchronizowane machanie rękami z czołówką na głowie. Publiczność, zero. Kaczki, pełne zdziwienie. Dopłynąłem do kolumny mostu i schowałem się pod nią jak rybia ninja. Nie mam pojęcia, na czym stałem, ale stałem. Nie mam pojęcia, do czego przymocowałem siatkę na ryby, ale przymocowałem. Wędkę chyba wyciągnąłem z plecaka, choć równie dobrze mogła się tam sama zrespić, bo logika tu nie obowiązuje. Zarzucam spławik i bach! Trafił prosto w drugą kolumnę. Ale nie zatrzymał się, o nie, tylko przeleciał przez nią na drugą stronę jak Harry Potter wbiegający w kolumnę na peronie P K P. Czekałem tylko, aż pojawi się ekspres do Hogwartu z drużyną szczupaków w wagonie sypialnym. No i proszę, rekord złapany. Rekord, ale z tych malutkich. Ryba spojrzała na mnie z wyrzutem, serio, ja? To chyba żart. A ja się cieszę, jakbym złapał potwora z Loch Ness. Wybrałem miejsce, gdzie deszcz nie powinien padać, więc oczywiście padał. Siedzę sobie jak król pod mostem, a woda ciurka mi na głowę. Ryby patrzą, jakbym się tam wprowadził. O, nowy sąsiad, mieszka pod mostem siedem. Prawie wystawiłem skrzynkę na listy. Wiecie, jak rozpoznać wędkarza z doświadczeniem? To ten, który potrafi złowić rekord siedząc pod mostem i wyglądając, jakby już tam mieszkał. Tak wygląda epicka wyprawa. Most, deszcz i rekord, którego nikt mi nie zazdrości. Chewbacca, mistrz moknięcia, mistrz rekordów niewidocznych i mistrz gadania głupot, żeby nie zwariować, żegna się z wami.